Smolasty, jesteśmy już po Roztańczonym Narodowym. No <laughs> tak, no właśnie, już niestety po.
Naprawdę?
Co prawda to było coś takiego innego, no bo połączenie dwóch tak naprawdę różnych scen.
No w końcu, w końcu.
I disco polo, i rap. I co ty na to?
Cieszę się w końcu, że się e, organizatorzy połasili po inne gatunki muzyczne również.
Mhm.
Oczywiście nie mam nic do disco i tak dalej, ale fajnie, że rozszerzyli swój reper, jakby reper, nie repertuar, tylko rozszerzyli swój y, pułap jakby jeśli chodzi o gatunki muzyczne, o rap i pop. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że to się utrzyma w najbliższych latach. No, popyt na rap jest niesamowity i na pop y, w Polsce.
Mhm.
Głównie na taki właśnie rap śpiewany teraz głównie. I, I to musiało się w końcu stać. Fajnie, że to się stało w tym roku i cieszę się z tego bardzo, że ta scena była podzielona właśnie na, na różne gatunki. Bo inni artyści również mogli zagrać, którzy wcześniej nie mieli takiej okazji. Na przykład ja.
Mhm.
Na Narodowym wcześniej bym nie mógł zagrać, ponieważ nie było dla mnie tam jakby miejsca, bo i troszkę inny gatunek, tak?
Mhm. Czyli rozumiem, że taki jeden z największych twoich koncertów, który najbardziej zapamiętasz, tak?
Tak, w tym roku jeszcze sam festiwal był bardzo fajny fest, yy, ale myślę, że tam było kilka tysięcy albo kilkanaście tysięcy mniej ludzi jednak.
Mhm.
Tutaj było chyba czterdzieści albo trzydzieści, a tam było dwadzieścia, piętnaście, więc były duże festiwale, ale takiego jak dzisiaj myślę, że...
Mhm.
Zresztą widziałem filmik, który nagrywał mój D J na telefonie i ja poprosiłem w pewnym momencie o światełka, żeby wszyscy włączyli i naprawdę wszyscy włączyli te światełka.
Mhm.
Mam dowód tutaj, jutro wrzucam na Instagram.
Tak, tak, też byłam pod sceną, też włączyliśmy, więc widziałam.
I, i naprawdę policzę te światełka i tam gruba suma może wyjść, jeśli chodzi o liczbę tych światełek.
Mhm. Mhm. I świetne było też zakończenie tego koncertu, że zgasły światła i taka była cisza i ty powiedziałeś dziękuję, to było magiczne.
Więc... Ale to było, ale to nie było, to nie było zaplanowane, to było dlatego, ponieważ musieliśmy kończyć, bo graliśmy jako ostatni i wyłączyli po prostu prąd na, na Narodowym już, bo poli-, jakby już pan, podobno policja powiedziała, że do dwudziesta czwarta po prostu katują, więc idealnie się wyrobiliśmy w czasie.
Mhm.
Prawdopodobnie gdybym się bardziej zagadał z ludźmi, to mogłoby być tak, żeby mi wyłączyli w połowie utworu, więc, ale, ale nie, trzymajmy się tego, że to specjalnie było wymyślone.
Mhm. W połowie utworu, no właśnie. No wyglądało, jakby było specjalnie wyreżyserowane, więc mega.
Było specjalne.
Więc mega, tak. Zapytam też właśnie o ten kawałek z Wilkami, kolaborację. No właśnie, dlaczego akurat wybrałeś ten y, utwór i dlaczego Wilki? Czy może to są jakieś wspomnienia z młodości, czy to są twoje idole?
To jest... Tak, to jest... Ja, Robert Gawliński, zawsze to powtarzam, on jakby, jakby mamy taką chemię, zresztą ostatnio y, grałem na trzydziestoleciu Wilków jako gość specjalny razem z Patrycją Markowską, pozdrawiam i, i całe Wilki i Patrycję Markowską. Zaprosili mnie tylko i Patrycję jako gości specjalnych, dla, niesamowite wyróżnienie dla mnie.
Hmm?
Dla mnie Robert jest y, jednym z największych legend y, jeszcze żyjących y, i w, i w ogóle, jak, w sensie chodzi mi o to, że jest żyją-, żyjącą legendą, co jest bardzo rzadkie, bo zazwyczaj legendy się dopiero docenia po śmierci, tak?
Hmm?
A Robert jakby ma tak, ma, ma tak, ma tak potężną historię repertuaru i tyle płyt, tyle hitów.
Już żyjąc jest doceniany, jest tą legendą.
Zresztą ja sam usiadłem na tym koncercie, na którym grałem z nim właśnie ten nasz wspólny numer, na widowni tak cicho sobie usiadłem w pewnym miejscu i kurwa, no po prostu już hit za hitem i, i grają.
Hmm? Aha.
I uświadomiłem sobie, że myślałem, że jest jakby Baśka, Bohema, Lecę, bo chcę i tam jeszcze pięć innych, a tutaj się okazuje, że jest dwadzieścia tych hitów, Son of the Blue Sky i w ogóle Ur, no, no Urkę to akurat właśnie zrobiliśmy remix, dlatego i Robert jest jakby świadomie się poznaliśmy na pewnym festiwalu i od razu poczuliśmy chemię muzyczną, ustawiliśmy się do studia.
Mhm. Urkę i tak dalej. No tak. <laughs> No właśnie.
Mamy też w ogóle drugi kawałek, Perła na dnie, po, polecam, który wyszedł niestety w czasach kowida, więc trochę przeszedł bokiem, niestety, bo miał duży potencjał na hit.
Mhm.
To była, to była nasz pierwszy, nasza pierwsza piosenka wspólna, a teraz druga właśnie remix Pijemy za lepszy czas w moim wykonaniu, czyli Urkę, oryginalna wersja. Polecam każdemu sprawdzić z małolatów, bo młodzi tacy mogą nie kojarzyć po prostu tego siłą rzeczy, a ja to kojarzę, bo leciało w radiu codziennie, jak byłem małolatem i w ogóle Wilki cały czas leciały w radiu. To było właśnie niesamowite, że oni potrafią połączyć e, awangardowe brzmienie, takie nowo, nowofalowe, wtedy rockowe, potrafili to połączyć z komercyjnym e, wykonaniem i ja szanuję coś takiego, że przekaz, przekaz e, który nie do końca jest taki oczywisty, wchodzi do radia, dużo ukrytych treści fajnych o wiadomo jakich rzeczach, nie będę tutaj mówił na wizji, ale to mi się podoba, żeby ukryć fajne treści, które są nie do końca czyste, właśnie takie trochę brud, brudków ukryć tak, żeby puściło to radio i, i żeby się nawet połowa nie, nie, nie orgnęła, że, że coś jest tam tak na rzeczy.
Mhm. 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 Na koniec
Sam to stosuję w swoich kawałkach, przy takie jakby myczki, żeby mm, nie, przekaz był jakby podprogowy i troszkę inny, a żeby jednak te numery latały na rotacji, tak?
Mhm. Na koniec zapytam, gdzie w najbliższym czasie będziemy mogli cię usłyszeć? Na jakiej scenie, w jakim mieście?
Robię sobie przerwę, od, właśnie dzisiaj jest ostatni koncert, miesiąc mnie nie będzie, od listopada zaczynam trasę biletowaną w, po klubach.
Mhm. Mhm.
Eee, nie wiem, jaki będzie ten koncert pierwszy. Śledźcie mojego Instagrama po prostu i tam rozpiska zawsze jest na czas.
Mhm. Super, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki.